Pokażesz.
A zajdzie po dwudziestej czterdzieści cztery.
Przyszła przesyłka z Niemiec.
No.
Więcej chłodu i żar leje się z nieba, ale początek lipca przyniósł sporo deszczu.
O. Mm.
Mm.
Będziemy
Dzięki
A.
otwierać.
gorąco, która i tak występuje obecnie w
Mm.
Niespodzianka.
większości upraw
Mm.
Będziemy otwierać właśnie.
całego kraju, udało się nieco złagodzić.
Unboxing
Mimo to
Ładnie
oficjalny.
temperatura
otwiera.
O.
powierzchniowego bilansu wodnego pogłębiła się i wynosi minus sto trzynaście milimetrów.
Niespodzianka. Ja zaraz opijam tą
Z jednej i z drugiej strony.
Największe widoki pogody
niespodziankę.
O, to wszystko się nagrywa.
zanotowano na terenie Nizinny Śląskiej i Kotliny Sandomierskiej.
Mm.
Ojoj.
Duże niedobory na Polesiu Lubelskim i Zielonogórskim.
Premierowe,
Czary mary.
Spory także na Nizinie Wielkopolskiej i Pojezierzu Wielkopolskim.
premierowe otwarcie tutaj.
Hokus pokus.
Najniższe
Nie wiem jak z tą naklejką tutaj, czy ja powinienem ją
Abracadabra.
Lokalnie zagrzmi.
wyciągnąć. Może ja to
Mm.
Gorąco do dwudziestu stopni.
wyciągnę, bo potem różnie z tym bywa.
Dziś ma deszcz na wschodzie burze do dwudziestu ośmiu stopni.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Jutro.
W Małopolskim i Wielkopolsce burze od centrum po wschód regionu do dwudziestu stopni.
O, ale tak udało im się spakować w sumie w to. Udało im się spakować tutaj.
Jutro pokropi i zagrzmi.
O, teraz tutaj.
Burze na
Rewelacja.
O.
Wielkopolskim do trzydziestu jeden stopni. W nocy popołudniowe
Cięcie.
Cięcie.
popołudniu deszcz.
O.
Mm.
Lokalnie zagrzmi i może pojawić się grad. Gorąco do dwudziestu stopni. Piątek pogodny, na Górnym Śląsku burze do
O, już tutaj pierwsze. Koty za
Pierwsza.
trzydziestu dwóch stopni.
płoty.
Od Małopolski po Podkarpacie noc pogodna z niewielkim wzrostem zachodzenia.
Koty za płoty. Paseczek.
O, jest i ten pasek, który
Gorąco do dwudziestu stopni.
Ty.
chciałem.
To ładny.
Tylko czy on będzie za mały?
Taki ty.
No właśnie, może nie, bo on tutaj ma taką
Wieczorem deszczowo. Do trzydziestu dwóch stopni.
Nie, nie, bo tu ma właśnie, tu regulację ma.
regulację tutaj.
Ale jest fajny, bo jest trochę grubszy od tamtego.
O, jest paseczek. Mm, pachnie taką skórą fajną.
Szerszy, to i lepszy.
O,
No,
Ale po południu
fajny.
mocniejszy paseczek.
może padać i grzmieć do trzydziestu dwóch stopni.
Super. O.
Od Warmii po Podlasie noc pogodna i
O!
Bajera.
ciepła do dziewiętnastu stopni.
Bajera.
Mamy paseczek.
Przeważająca część dnia pogodna, a deszcz
Już czuję ten zapach.
Och, jakie masz rękawiczki
po południu.
O, widzę właśnie takie rękawiczki.
piękne.
To miał być rozmiar S.
Ale ładne.
O, taki pisze S tutaj. S K.
Eska Floreska.
No. Już możemy nawet je tu wypakować.
Przymierz.
O, jak pachnie skórą.
Pachnie? Daj powąchać.
O, normalnie prawdziwa skóra.
No skóra, no nie ma co.
Mm.
No piękne.
Ale ładnie i w środku bez poszewki, znaczy może mają taką cienką. Tu ma nawet e, taki rozmiarek S K.
Ja pokaż, mają poszewkę czy nie?
Tutaj S K taki rozmiar, o.
Nie, nie mają poszewki, ale fajne są.
O. Nie wiem, czy mają, czy nie.
Nie, nie mają, ale fajne.
A spróbujemy je przymierzyć nawet tak. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie, fajne są.
O. Świeżo przymierzamy.
Mięciutka skórka to skórka, nie potrzeba suszę.
O, te to są rewelacyjne.
No, układają się, no, no akurat twój rozmiar, naprawdę.
O, tutaj taka, o, po prostu S K, mój rozmiar.
Sewusia, tu se odwiń tutaj, bo ci się podwinęły.
One, one, ta, one tak się podwijają właśnie, one tak mują, muszą się podwijać. O.
No super. Wunderbar.
O. Takie rękawiczki.
Tutaj odwinę, odwinąć ci.
Trochę inne niż te takie. Na zdjęciu wyglądały troszeczkę jakby inaczej.
Ale fajne są, super.
Ale nie są takie złe.
Nie, nie, a poczekaj tu, bo to trzeba odwinąć.
Nie, tego się nie odwija, to tak, taki ma być.
Ale słuchaj.
To się nie odwija, to tak ma być. O, takie rękawiczki fajne.
Aha.
Tylko one mają takie przeszycia na bokach, czego się nie spodziewałem.
Ja to bym odwinęła. Mhm.
Myślałem, że one takich przeszyć na bokach tutaj nie mają, ale jednak one to posiadają.
Super.
No nic, okej, to są naprawdę fajne.
Pierwsza klasa. Pierwsza klasa.
I, i naprawdę pachną, i, na, i, i nawet no, pachną tym, czym mają pachnieć. Także super, po prostu super. To pierwsze. S K. Drugie. To wiadomo, co to jest. O, to już takie moje indywidualne zamówienie. Zobaczymy, będę musiał to przymierzyć, czy to faktycznie jest L K, bo oni tu niby piszą L K, ale czy to będzie się...
Elka? To już takie małe.
Bo to jest mocna gumka, także one mogą się takie po prostu wydawać.
Mhm.
O, jest, fajnie, L K.
No, no.
No i następne tutaj mamy atrakcję.
Koszulka.
O, jest i koszula X L K, to chyba nawet bardzo duża.
Igo.
Ja się mam nadzieję, że ja chciałem X L K, ale zobaczymy, czy, czy nie za duża.
X L K. A ty chciałeś L czy X L? Aha. No i dobrze, bo będzie, uu, będzie dużo chodzić.
No taka w sumie wydaje się duża, ale no czy nie za duża.
Załóż, to zobaczymy.
No w sumie to się okaże. Musimy, musimy to przymierzyć.
Zmienić tam na tą tę stronę, mysz.
O. Założę może na tą koszulę, czy nie?
No to możemy. Mm.
Ma, ma poszewkę z tyłu, o taką.
No wiadomo, no super.
Ona jest na długi rękaw. Rękawy też nie wiadomo jak one mogą być troszeczkę dłuższe, ale to się dopasuje.
Rękawy to wiadomo, one są tu ściągane, to nie ma nawet tego.
Także sprawdzamy
Ładna koszulka.
tutaj te rękawy.
Z wagonami.
O, jest taka luźniejsza, taka no w sumie no bardzo fajna.
No. Fajna.
Czuć już ten zapach.
Mhm.
O, X L K, bo L K by była, mam L K, ale troszeczkę szczuplejsza.
Ładna, dopasowana. Za mała by była. Mhm. Za mała by była.
I jak tutaj w pasie?
Tu akurat. Wszystko jest akurat.
W pasie zobacz, o.
Nawet golfik możesz pod spodem założyć i super.
Super.
Idź do, do lustra.
O. Zobaczymy w lusterku.
Tam do pokoju najlepiej. Tam jest najwidniej z pokoju.
Tutaj zobaczę. No, po prostu jak dla mnie.
Tam zobacz, Seba, tam najwidniej. Jeszcze raz zobacz.
Ale tutaj też widzę.
No.
O, tak fajnie się, fajnie się układa.
Super, to akurat jest.
Niby X L K.
No, bardzo ładnie.
I, i, i tu ma po dwa te yy, zaczepy tutaj.
Mhm. No, no, do regulowania. Możesz sobie na ten drugi, to będzie ci lepiej.
Popatrz, jaki, jaki ten, o.
No.
Popatrz, no naprawdę rewelacja, rewelacja.
Rewelacja. Mhm.
Rewelacja, no jestem zadowolony mega. Po prostu mega, no.
Najważniejsze te spodnie. Na poszewce jak kurteczka.
No, to rewelacja po prostu.
Super, super. To jest super, tak.
I na poszewce popatrz sobie, dotknij, jak, jak to ten, jak to jest zrobione.
No widzę. No, piękna.
E, tak po prostu.
Lederher, Majnika.
Ledermania.
Tu to jest ta strona internetowa.
No, mm, super. To mamy i ku-, tak ładnie i w ogóle jest f-, faktura taka, e, no bardzo ładnie to jest, e, zrobione.
Piękna. Pokaż. Super.
Bardzo super.
No tak.
To jest skóra.
No i ostatnie, co my tu mamy jeszcze, taka, taka, yy, taka w sumie, o, jeszcze i spodnie, o.
Nie to elegancko, elegancko. Te spodnie, chyba to musisz ściągnąć kurtkę.
O, tu jest to prawda rozmiar trzydzieści sześć, bo ja mam trzydzieści cztery, o rozmiar większe.
Ale dobrze, dobrze, paseczkiem sobie.
I są dłuższe, bo tam pisze, że trzeba będzie y, obciąć albo po, podkleić, nie?
To to skrócisz.
Bo oni takie już robią dla wszystkich.
Nie, nie, skrócisz to.
O. Wow, takie, takie spodnie.
Ale fajne spodnie, no, no, no.
Ale no z takiej, no, konkret skóry. Ja myślałem, że będą cieńsze.
Suwa na suwaczek? A ty chciałeś to łato z tyłu?
Stałem właśnie, chciałem takie.
No, jak chciałeś, teraz można różnie, no.
I to jest rozmiar, jest tu rozmiarówka gdzieś, oni chyba jednak tej rozmiarówki tutaj nie podają, ale zobaczymy.
Ładne. No wiadomo, że musisz obciąć, bo to za długie. A weź może zmierzyć. Idź do pokoju tam sobie zmierz i przyjdziesz.
Zmierzymy.
Do pokoju sobie zmierz.
Zmierzymy sobie. O. Zmierzymy.
Dobra, zostaw to, zostaw.
O, to niech to leży. Zmierzymy. O. Tutaj do pokoju. O. Tutaj położymy telefon. O tak. I będziemy mierzyć spodnie. Zobaczymy, jak one się będą prezentować. O. No super. Z takiej skóry, co, co tamte, co wcześniej miałem. To dwa suwaczki takie. No to jest fest skóra. No i ten zapach normalnie po prostu coś wspaniałego. One będą za długie, ale będę musiał sobie je jakoś faktycznie pod, podciąć. Ale miejmy nadzieję, że nie aż tak. Zobaczymy, nawet ja je sobie tu podwinę. O. W pasie są na styk. A to niby X L. Także no jestem pod wrażeniem. Są naprawdę dopasowane. No. O, takie. Takie spodnie. Tylko że one są długie i tam pisze, tam pisze albo obciąć, albo
Takie jak te biodrówki, ty one. Ty, ale one chyba biodrówki, nie?